Ogólnie dostajemy tak dużo maili od was, że po prostu nie jesteśmy w stanie znaleźć ostatnio nic, gdzie możemy gdzieś pojechać, dlatego że wszystkie są takie, że bardzo was lubię, jesteście najlepsi, nie? P-Skład! No właśnie, to są, to są maile. Co jeszcze? Drogi... Okej, oglądam wszystkie twoje filmiki. Dobra, więc słuchajcie, no ogólnie poza tym mamy, znalazłem jeszcze kilka
O, stary, sorry, sorry, nie?
dziwnych rzeczy.
Sorry, sorry, trzymaj.
Mamy, chłopaki, tak, sprawa S C P, zaginione dziewczyny, e, mój arcywróg Wiktor Krawczuk napisał jakieś pogróżki.
No. No, kiedyś twój kolega, stary. Jak ze sprawami?
Z nami.
Mamy coś?
Ale to nie mamy wolnego dzisiaj?
No te trz...
Nie mamy wolnego, stary.
Bierzmy najdroższą sprawę. Jaka jest najdroższa sprawa?
Eee...
Wiktor Krawczuk, dziewczyny zaginione i...
O, ej, chłopaki, dawno nikt nie dzwonił.
S C P znowu coś do nas ma?
Chłopaki, trzy dziewczyny w domku w środku lasu, ktoś się straszy.
S C P? Trzy dziewczyny?
Trzy dziewczyny!
Ale poczekaj.
Trzech chłopaków, trzy dziewczyny, stary. To jest idealna sprawa.
Stary, sto pięćdziesiąt ziko.
E, przyjmujemy. Adres mail agencja tajemnic małpa gmail kropka com. Okej.
Nie, nie, niech nam opiszą, o co chodzi bardziej, nie?
Tak, napiszcie trochę, o co chodzi.
Właśnie, może w sumie. Zap- zapytać, czy mają jacuzzi.
Macie jacuzzi?
A są ładne? Ale ty tego nie pytaj.
Nie mają.
Dobra.
Sorry.
Nie wszystkie kobiety są piękne.
Mówią, że są, usłyszały cię. Przepraszam za kolegę. Dobra, na pewno pomożemy. Tak? Cześć. Ja ciebie też.
Co jest? Już?
To ona powiedziała, że bardzo szanuje agencję tajemnic, a ja powiedziałem, ja ciebie też.
No to dobrze.
Mają wysłać maila ze szczegółami i, i adresem.
Jest! Mamy to!
Zipek, ale czemu ty się tak cieszysz teraz?
No nie wiem, zawsze fajnie, jak jakieś dobre dziewczyny potrzebują pomocy, a prawilni faceci im pomagają, tak?
Ale stary, to mi się kojarzy z takim...
Cześć, tu Sylwia Rączkowska. Pro, piszę do was z polecenia mojej starej znajomej po tym, jak napisałam post bla bla bla, wszyscy by mnie wyśmiewali. Jestem bardzo zaniepokojona tym, co ostatnio słyszę i widzę, gdy spędzam tu czas. Zaprosiłam do siebie na weekend przyjaciółki, to co mówiła, ponieważ nie chciała...
Ale tylko dziewczyny, chłopaki, ogólnie na pewno to będzie jakiś facet, nie? Trzy laski to brzmi za dobrze.
No dla ciebie na pewno za dobrze, bo ty ostatnio wiesz, jesteś e, szukający.
Button skirts.
Nie możemy się stąd wydostać, ponieważ dojechałyśmy tam Uberem i niestety w drugą stronę nie ma szans na złapanie jakiegokolwiek kontaktu.
Ale przewalone.
Ale to musi być jakiś wypizdu.
Mam kilka procent baterii w telefonie. Prąd tutaj włącza się i wyłącza tak samo zasięg.
O nie.
Pomóżcie nam, ale one nic nie napisały praktycznie.
Nie no, podały adres i napisały, że zapłacą trzy razy pięćdziesiąt złotych. Mówiłem.
Okej, okej.
Ej, a poza tym, stary, i tak musimy im pomóc, no bo przecież nie mają prądu, więc jak wrócą? Nigdy nie wrócą. Mogą tam umrzeć, stary.
Ej, to z trzy razy pięćdziesiąt złotych za rozwiązanie sprawy i dodatkowo możemy się policzyć jako taksówka.
Aha, aha.
Chłopaki, czyli co? No jesteśmy na jakiejś totalnej wsi.
No ale jesteśmy prawie na miejscu.
Tak, mapa pokazuje...
Środek wioski, przejeżdżaliśmy przed chwilą przez las, teraz już trochę jest mniejsza ta gęstwina, ale dobra.
Gdzie to? To jest tu?
No nie wiem, nie, myślę, że będzie zarąbiście ogólnie.
No.
Mhm.
Dobra, mordo, to ja te, bo to jest chyba tu, to ja wjeżdżam.
Okej.
Dobra.
To jest tu, to jest tu, to jest tu, to jest...
O kurde!
O, co jest, stary? Stary, potrąciłem kogoś!
Co, co to było?
Czemu on uciekł? Wysiadamy, wysiadamy, stary.
Co się odwaliło?
Czemu go potrąciliśmy? O kurna. Sorry, sorry. Pierwszy raz. Jak ktoś pobiegł gdzieś?
To... Nie wiem, chyba tak.
Bo to jest ten dom.
No.
Nie ma, stary, śladu nikogo. Musiał przeskoczyć przez płot. Jest tu co... Ej, stary, pa! Ziomek.
Co jest?
Co to jest?
Nie wiem.
To tak jakby jemu wypadło?
To, to jest... Wygląda jak alkohol, nie?
To jemu wypadło, jak karawka, no.
Karawka.
Uderzył o maskę i mu to wypadło. Dobra, z samochodem się nic nie stało. Ej, co to jest? Poczekaj. O, stary! Nie chcesz tego wąchać, nie? Zipek, nie mam pojęcia, co to jest. Jesteśmy na totalnej...
O! Stary, to, to jak alkohol w połączeniu z jakimś miodem, z jakimiś przyprawami. Co to jest? Nie mam pojęcia, stary. Dziwne.
Stary, trzeba będzie próbki pobrać, tylko ja nie wziąłem żadnych próbówek.
Aha. Ale gdzie ten gość w ogóle? To nie jest normalne, stary. Jak ktoś cię przyjedzie, to czekasz.
Musimy dzwonić po policję, nie? Pierdyknęliśmy kogoś, ktoś jest w szoku. Najprawdopodobniej po prostu jest...
Ej, ale jest jedna sprawa.
No.
Widzieliście, że on miał kominiarkę?
Miał kominiarkę. Stary, a może to był jakiś ktoś, kto, nie wiem, te dzie- to od tych dziewczyn coś chciał?
No ale ona przecież pisały, że są na odludzi, że nie ma żadnych ludzi dookoła.
Ale że jest strasznie. To no to może wiesz, może chodzi faktycznie, że mają jakichś prześladowców, a są, wiesz, po prostu w takich emocjach, że nie były w stanie się jasno sprecyzować.
Bez kitu.
Ona przez telefon, bez sensu,
No.
I nie miały mało procent.
kazałem dlatego jej napisać maila, nie?
Tak, no ale stary, też nie miały czasu to pisać, nie?
Ta, bo miały trzy procent baterii, czy cholera wie ile.
A, no tak, no, dobra. Wchodzimy w takim razie, upewniamy się, że jesteśmy na dobrym adresie, no i poznajmy nasze kolejne klientki.
Ta. A to dla ciebie, bo ty lubisz takie rzeczy.
O kurna, absyncik, mój ulubiony trunek.
To nie jest absynt, stary.
O, nie pachnie jak absynt. Ta chata jest w takim starym stylu, ale jest mega wypasiona, co nie?
Ej, patrzcie, to jest jakaś dziewczyna. Ej!
Nie, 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 nie błagam.
Dawajcie, ej, co jest?
Co jest?
Co jest? Dawaj, dawaj!
Co się dzieje?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj!
Co wy robicie w ogóle?
Co się dzieje?
Nie, to my, Agencja Tajemnic.
To my jesteśmy agencja tajemnic, to tutaj dostaliśmy wezwanie.
Pisałaś maila, dzwoniłaś do nas. Przyjechaliśmy od razu na
Znaczy nie wiemy, kto ty, jak się na...
<laughs> Tak, zgadza się, zgadza się.
miejsce.
Jak się nazywasz?
Y, Sylwia jestem.
Sylwia. Czyli to Sylwia pisała maila.
Okej.
To przyjeżdżamy na twoją prośbę.
Tak, Sylwia pisała maila do nas, no.
Mieliśmy chorą akcję, kogoś potrąciliśmy na wjeździe. Nieistotne. Co, co, co tu się dzieje?
Nie wiem, ja po prostu tutaj w tym domu dzieją się jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy. Ja teraz przed chwilą widziałam kogoś na ogródku.
Aha.
E, przyjechały do mnie jeszcze dwie przyjaciółki. One są w środku, są bezpieczne, ale ja po prostu, ja, ja nie wiem, co ja mam robić. Proszę, błagam was, pomóżcie mi, pomóżcie mi, błagam.
Ej, panowie, tam ktoś jest!
Co jest?
Tam ktoś jest!
Co jest?
Ej!
Ej!
Bieg, biegnij za nim, biegnij!
Kto to jest?
Co?
Ej, ty, czekaj!
Stary, biegnij za nim.
Ernest, biegniesz ze mną?
Tak!
Dawaj, daj stary. Goń go!
Ogólnie co tu się dzieje? Bo padł ci telefon, tak?
Tak, no <laughs> nie wiem, po prostu tutaj się dzieją takie dziwne rzeczy. Jak nie z tym telefonem, tam jacyś ludzie chodzą.
Ale...
Jakby, nie wiem, moi rodzice zaginęli.
Danon. Ale, ale dobra, ale a reszta, reszta są w domu?
Ja nie wiem, no co ja mam robić.
Te dziewczyny, tak?
Tak, tak, są, są w środku.
Bezpieczne? Dobra, chodźmy do domu, bo pada i jest niebezpiecznie.
Ej, chyba go mamy!
Co jest? Ej.
Nie ma go! Ej, a tu jest rzeka, stary. Myślisz, że mógł tam wskoczyć? Nie.
Nie wiem. Co jest? Przecież widziałem, że poszedł w prawą stronę.
Tu nic nie ma.
Bardzo dziwne. Ej, najważniejsze, że mamy to, stary.
Ej, chłopaki!
Nie wiem, dlaczego to miało być najważniejsze. A, D N A! D N A! Ale to jest moje, bo ja się napiłem. Nie wiem,
Chłopaki,
Mieliście go?
rozpłynął się.
rozpłynął się w powietrzu.
Jakim cudem? Przecież to normalny ziomal.
No, mordo, byliśmy od niego dwa metry i w momencie, gdy spojrzeliśmy po prostu e, na ulicę, nie było go.
Tak, to prawda.
Co jest?
Musimy póki co zrobić wywiady ze wszystkimi z naszych klientek, bo teraz to jest po prostu taki chaos porąbany, stary.
Niebezpieczne. Stary, od samego początku jeszcze kogoś potrąciliśmy! To mu wypadło, a ty to pijesz! Stary, masz bana na to, cześć. Chodźcie do środka.
Nie mogę się powstrzymać. Cześć dziewczyny.
To, to jest agencja, oni nam pomogą, rozumiesz, pomogą nam, na pewno nam pomogą.
Dokładnie, Agencja Tajemnic, Ernest, Piotrek i
Eee, cześć. Tak.
Piotrek, cześć Piotrek.
Wiktor. Wiktor pięć K.
Cześć, Wiktor. Cześć, Wiktor. E, jak coś to się...
Cześć.
A, my się już poznaliśmy, sorry.
Cześć. Tak, cześć, cześć.
Ogólnie dostaliśmy maila, mniej więcej wiemy, już spotkaliśmy się z czymś dziwnym.
Już z dwoma dziwnymi rzeczami.
Z dwoma dziwnymi rzeczami, stary.
Ale spokojnie, jednego już potrąciliśmy, więc działamy natychmiastowo.
Ale, no, nie wiem, wiecie coś o tym? Bo co to są za ludzie w ogóle, którzy chodzą tutaj?
Nie wiemy.
Właśnie, w sumie od początku, co się, co się działo, nie?
Wiemy. Opowiadajcie dziewczyny, przyjechałyście do mnie?
Tak, przyjechałyśmy Uberem y, na imprezę, jakby
Bo moi rodzice wyjechali po prostu, no i zaprosiłam sobie przyjaciółki, no nie, tak jakby, żeby się pobawić i w ogóle. I zaczęły się dziać jakieś po prostu chore rzeczy. Nie wiem, my na przykład siedzimy sobie i nagle ktoś po górze zaczyna chodzić, yy, świe jakieś świecenie
okna pukali.
Co ty mówisz?
latarką, po moim ogródku nagle ktoś chodzi. Nie wiem, ja po prostu jakieś chore rzeczy, naprawdę
Co jest grane?
Okej, czyli ktoś obserwuje tą chatę.
i strasznie się boimy. Tak.
Czekaj, jest jeden ważny trop. Czy zapraszałyście jakichś chłopaków?
Nie, nikogo.
Nie, nie, no tylko ja zaprosiłam.
Stary babski wieczór, no wiesz jak to jest.
Okej, no, też takie robimy ciągle.
No.
Ogólnie tak, potrąciliśmy jakiegoś ziomala i, i chyba to mu wypadło. Czy to jest wasze?
Nie, nie wiem, co to jest.
Nie. Ja nic nie wiem.
Stary, mam pewną teorię.
Dobra, no.
To to ja to zostawię to.
Możemy się rozejrzeć po domu?
Dokładnie.
Jasne, jasne, wszędzie możecie sobie iść, jasne, jasne.
Tak, czy możemy się rozejrzeć, bo tak... Bo...
Okej, to całe powinniśmy teraz przeszukać. Widzę, że jest piwnica. Zazwyczaj najdziwniejszy trop jest właśnie w piwnicy, nie?
Bez kitu.
Mhm, mhm. No to zaraz tam zejdziemy, ale to stary, muszę coś...
Dobra, przejdźmy po kolei wszystko, nie?
Stary, muszę wam coś powiedzieć, chodźcie na chwilę.
No.
To jest jakiś wątek melanżu, nie? Bo zostały same dziewczyny, potrąciliśmy typa, a dla mnie to wygląda jak absynt.
No, to wygląda jak mój absynt. Zajebisty. Ale nie smakuje jak absynt, od razu to spróbowałem przecież.
To. W sensie nie wierzysz im?
Nie no.
Nie no, stary, wierzę im, ale po prostu dochodzę na razie po tym, co mamy, nie? Stary, chata?
Widziałeś, jakie one były zrozpaczone? To jest, kurde, naprawdę powalona akcja.
No w sumie też.
Nie no, obchód po chacie, chłopaki, bo po pierwsze możemy coś znaleźć, po drugie zajebista chata i chcę ją zobaczyć.
Tak. E, proponuję wziąć nasze urządzenie, to do sprawdzania, czy są jakieś czujniki, podsłuchiwacze i tak dalej, bo to może się okazać, że to jest, wiesz, ktoś, ktoś wie, że są same kobiety, sobie poradzi z nimi, dlatego podsłuchuję na razie chatę, a chcę okraść ją czy coś w tym stylu.
Tak, no.
Rozdzielmy się, przeszukajmy chatę i zobaczymy, co znajdziemy.
Shotgun na piwnicę.
Dobra.
Dobra.
Dobra, czyli ja idę z Danielem, wy możecie iść razem. Dobra, idziemy na zwiady w takim razie. Jako że znacie dom, no to proponuję, żebyście nam w sumie trochę pokazały, co tutaj jest, co można tutaj
E... O!
Tak, no.
znaleźć i tak dalej.
Niech każdy z nas pójdzie z jedną z was i po prostu tak obczajmy dom.
Bardzo dobry.
Każdy.
Bardzo mi się to podoba.
Tak? Dobra.
Tak.
No możemy.
Ej, dobra, czyli rozumiem, że pewnie tutaj siedziałyście wczoraj w ciągu całego wieczoru, bo tutaj jest jakaś melanżownia.
Co my tutaj na dole mamy?
No kuchnię, tak.
Kuchnia jest, okej. Czy mamy jeszcze jakieś inne pomieszczenia może?
Nie wiem, znasz górę czy nie?
Nie wiem, idź pierwszy, ja się bardzo boję.
Ja mam iść pierwszy?
No a kto ja?
Dobra. Dobra.
Czy są tutaj jakieś dziwne rzeczy? Czy jak tutaj wczoraj byłyście wieczorem, to czy cokolwiek tutaj jakby na przykład słyszałaś albo...
Mm, Szczerze mówiąc, tutaj...
Czy coś tutaj się działo?
Mm, wiesz co, no generalnie no, to jest taka nasza tajna miejscówka, no nie, jeśli chcemy tam się gdzieś trochę ukryć i w ogóle, no nie.
Aha, okej.
Ale jakby, no wydaje mi się, że stąd nie słyszałyśmy nic.
Okej, dobra, czyli tylko na, na górze mówiłaś coś o tych latarkach, tak? Dziwnych dźwiękach.
Mhm.
Okej, czyli robili pewnie jakiś zwiat, zanim się włamią do domu.
No i z tym podwórkiem, no nie, tam ktoś chodził i tak dalej.
Okej, no.
Tutaj już byliśmy. Jest nasz samochód i nikogo na za oknem nie ma chyba. Nie.
A tutaj coś może być?
Dobra, i teraz najważniejsze pytanie. Wiesz, gdzie twój tata z, e, trzyma skarpetki, bo mi się zrobiła dziura?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Kurna, no.
Ten dom jest tak duży, słuchaj, że ja jakby no sama ledwo co ogarniam, no nie.
Okej. Czaję, czaję.
Ej, a tutaj to jest sypialnia? Ej, tak, to jest sypialnia. To, to na pewno spałyście, nie?
Nie mam pojęcia, przyjechałyśmy wczoraj w nocy i działy się te rzeczy, więc jakby...
Więc czemu się drzwi zamknęły właśnie?